Prowadzisz biznes, więc z jednej strony masz do ogarnięcia sprawy zespołu, których zwykle jest więcej niż planowałeś, z drugiej strony masz tematy klientów, których też jest więcej niż planowałeś, z trzeciej strony masz branżę, w której działasz, która też się zmienia i wymaga twojej reakcji na to, co przynosi ci świat. Z czwartej strony masz regulacje prawne, z piątej strony masz jeszcze całą makroekonomię i to, jak Chiny, USA i Europa reagują i pracują same ze sobą. Budowanie biznesu jest złożone, budowanie biznesu jest dla wielu z nas trudne. I teraz są takie momenty, kiedy dochodzimy do ściany. Wydaje się, że walisz głową w mur i to, co do tej pory robiłeś, nie pomaga, a tematów do ogarnięcia jest tylko więcej i więcej i więcej. No i jak znam przedsiębiorców z rozmów z nimi, sam jestem przedsiębiorcą i sam widzę, jak sam się zachowuję w tego typu sytuacjach, to czasami zaczynasz tracić logikę. Tracisz to chłodne myślenie, bo tematów, które ci przychodzą, jest za dużo. Co zrobić, żeby zamiast panikować, zamiast się użalać, przejść do ofensywy, żeby odzyskać spokój i zacząć z tym działać, zacząć z tym pracować i włączyć od nowa tą przedsiębiorczość. Co masz zrobić ty? Nie wiem, ale pokażę ci dzisiaj to, co robię ja od wielu, wielu lat, co mi pomaga, co porządkuje moje myślenie i pomaga mi właśnie skupić się na tym, co jest realnie ważne, zamiast panikować i być w trybie reaktywnym. Zwykle siadam z kartką i zadaję sobie 7 pytań, które dziś Ci pokażę. Przejdziemy na takim modelu, który ja mam w swojej firmie, przez każde z tych pytań, żebyś to mogła zmodelować do siebie, zainspirować się i może dzięki temu szybciej wychodzić z takiego marazmu, paniki czy sytuacji, kiedy czujesz FOMO, a nie chcesz go czuć, bo to, co jest najbardziej produktywną energią w biznesie, to nasze działanie, to deadline'y, to terminy i to, żebyśmy się rozwijali, zamiast tylko ściągali dane z rynku i śledzili trendy. Więc przechodząc do pierwszego elementu, to co robię na samym początku, to wracam do modelu biznesowego. I pierwsze pytanie, jaki jest mój model biznesowy i jakimi kurkami w tym moim modelu biznesowym mogę kręcić? Tego typu pytanie jest mi potrzebne dokładnie dlatego, żeby skupić się na tym, na co mam wpływ. A mam wpływ na mój własny model biznesowy i na to, jakie parametry w tym modelu biznesowym działają. Dzięki temu czuję, że tak jakbym się cofnął do ściany. Mam z tyłu za sobą bezpieczny mur, o który mogę się oprzeć, bo skoro taki model biznesowy wybrałem, to decyduję się w nim działać. I kiedy wychodzę nie z perspektywy tego, co przynosi mi świat, co mi się wydaje albo co słyszę od znajomych, ale z perspektywy tego, ok, mój biznes realnie działa w taki sposób, że jeżeli obsługujemy klientów w modelu takim ciągłej współpracy, w modelu abonamentowym, jeżeli robią to wysoko wykwalifikowani pracownicy umysłowi, jeżeli naszym marketingiem jest głównie marketing w internecie oraz sprzedaż doradcza, to to mi trochę wyczerpuje ilość kurków, którymi mogę kręcić. I to mnie uspokaja. I to, jak ja opisuję swój biznes w modelu Business Model Canvas, widzisz teraz na ekranie, to jest przykład tego, jak opisać moją firmę w takim modelu. Możesz zrobić to tak samo u siebie, bo to jest jakaś skończona lista rzeczy, które da się tam wypisać.
I przez to da się przejść do poszczególnych pokręteł, kurków, które możesz zmienić. W moim modelu na co mam wpływ? Mam wpływ na to, jak działa mój marketing i sprzedaż, czyli mogę wpływać na to, ilu klientów pozyskujemy w danym miesiącu, jaka jest wartość tych klientów, ile kosztują mnie pracownicy w zespole, ile kosztuje mnie marketing i sprzedaż oraz ilu klientów rezygnuje z naszej współpracy z każdym kwartałem czy rokiem. I teraz bardzo ważne, mam wypisane te kurki, te możliwe pokrętła i kolejne pytanie, dobra, a co realnie na poziomie faktów i liczb działa lepiej albo gorzej? No bo czasami jest tak, że no jesteśmy tylko ludźmi, siadamy w tej swojej firmie, wstajemy rano, jesteśmy w takim kołowrotku ciągłych informacji i nam się po prostu wydaje, że coś działa gorzej i dopiero zestawienie tego z poprzednim kwartałem, poprzednim miesiącem, poprzednim rokiem w ogóle pozwala nam ocenić, ej, w sumie to jest dobrze i już to uspokaja. Albo ej, w sumie to jest dużo gorzej niż myślałem, bo się zwijamy zamiast się rozwijać. I z takiej matrycy tych różnych kurków mi zawsze wynika, ok, ten konkretny punkt, ten konkretny punkt i ten konkretny punkt są o tyle mniejsze niż cel, który sobie wyznaczyłem. Dzięki temu wiem, na czym się skupić. I jeżeli takich punktów mam nawet tylko dwa, albo maksymalnie trzy, to cała reszta, zobacz, staje się nieistotna i to, co ci mówi świat, to, co mówią ci pracownicy, to, co mówią ci koledzy z branży, przestaje mieć znaczenie, bo w twoim modelu biznesowym, jeżeli jesteś przekonany, że warto go kontynuować i dalej prowadzić tą firmę, są konkretne trzy rzeczy, które już widzisz, że nie działają. To cię bardzo fokusuje, to cię bardzo orientuje i pozwala ci odzyskać chęć do działania. No i teraz drugim pytaniem, które sobie zadaję wtedy, kiedy już wiem, co nie działa i najlepiej wiem, o ile nie działa, to jest takie pytanie, które też widzisz na ekranie, bo robię to od 2021 roku przez ostatnie 4 lata. Ja sobie regularnie w dowolnym narzędziu, na dowolnej kartce zapisuję, dobra, to w takiej perspektywie, co jest ważne, co realnie musi być robione, co muszę poprawić, na czym się muszę skupić. I tam też do tych dwóch punktów, które wyszły z pierwszego pytania, albo do trzech tych punktów, wypisuję sobie rzeczy, które wiem, że muszę zrobić, żeby to poprawić. I to ci robi już pewną listę to do. I znowu odzyskujesz rezon, odzyskujesz pewność siebie, bo większość tych sytuacji już w twojej karierze się pojawiała, tylko trzeba do nich ponownie wrócić i znowu je dopracować. No bo nie możesz skupiać się na wszystkim. Ostatnio byłeś skupiony na przykład na sprzedaży, teraz ci wyszło, że nie działa na przykład jakość i obsługa klienta, dane ci to pokazują, no to zapisujesz sobie tam, że ważne jest to, żeby CEO, właściciel, management skupił się na poprawie jakości pracy z klientami. I teraz jest pytanie numer 3, bo wiesz, co nie działa, wiesz, co trzeba zmienić, ale pytanie numer 3, ono bardzo pomaga tym takim nadmiarowo ambitnym przedsiębiorcom. Mi też pomaga, bo się pytam, dobra Tomek, a realnie jesteś w stanie to zmienić sam i wiesz, co konkretnie zrobić, czy potrzebujesz pomocy z zewnątrz, bo nigdy tego nie robiłeś, nie masz pojęcia, jak to poprawić, albo nie jesteś przekonany, że to, co wiesz, to będzie wystarczająco. I to dla tych nadmiernie ambitnych przedsiębiorców, czyli pewnie większości z nas, no bo żaden przedsiębiorca nie jest poniżej przeciętnej ambitny, pozwala nam upomnieć się, poprosić o pomoc, bo wiedza na rynku jest, talenty na rynku są i dopiero to pytanie, kiedy sobie go dodałem do tej listy, pozwoliło mi przestać wymyślać koło na nowo, przestać się, wiesz, łudzić, że ja wiem, tylko pozwoliło mi się zchallenge'ować, dobra, realnie, stary, to co ty byś z tym zrobił? O, trochę nie wiem, nie? To w takim razie muszę iść po pomoc do kogokolwiek, do konsultingu, do moich znajomych, do innych przedsiębiorców, może do managementu w firmie, żeby o tym konkretnie pogadać, bo nie umiem sobie sam poradzić z tym problemem. I to jest ważne, żeby w takim momencie, kiedy jest ci trudniej, nie wymyślać sobie koła na nowo. Mi to realnie pomaga. No i tutaj jest przykład takiej wiadomości, którą wysłałem do kilku moich znajomych, no bo zaczęliśmy ostatnio w Kaman robić więcej usług jednorazowych. Utykamy na procesie tego, że klient wyjeżdża na urlop, więc może są firmy, które mają to lepiej ograne. Zbierałem takie dane z rynku, na ekranie jest na to dowód. I to dzięki temu pytaniu, na które sobie odpowiedziałem. No i teraz, kiedy te pierwsze trzy punkty pozwoliły Ci odzyskać rezon, ustalić, co jest ważne, wyciąć sobie niepotrzebny szum i zdecydować, czy wdrażasz coś sam, czy szukasz pomocy, to pojawia się konkretny czwarty element. O ile jesteśmy do tyłu w realizacji celu. Tutaj potrzebujesz mieć dane, potrzebujesz mierzyć swoją firmę i mi to bardzo pomaga, bo wtedy wracam do takiej, zobacz, twardej konfrontacji z rzeczywistością. Tu jest znowu przykład tego, jak taka konfrontacja pomaga w rozmowie z jedną z osób realizującą marketing w jednym z działów u nas. Bo jeżeli masz pomierzoną firmę, analizujesz to miesiąc do miesiąca, to realnie możesz bazować na danych, a nie na emocjach i wtedy widzisz, ile ci brakuje, więc przez to też widzisz, zobacz, ile musisz poprawić, żeby nadgonić. Bo to, co się często słyszy, kiedy nie masz danych, to na przykład: okej, panie Tomku, chcemy zwiększyć naszą sprzedaż w naszej firmie dwukrotnie w ciągu roku. Dobrze? To jeżeli wasza sprzedaż wynika z marketingu, to prawdopodobnie ilość marketingu, jego jakość, jego koszty wzrosną o więcej niż dwa razy, bo to nigdy nie rośnie liniowo. I kiedy nie masz danych i nie wiesz tego, to trudno ci bardzo oszacować, z jakim budżetem i jaką intensywnością pracy trzeba zacząć działać od stycznia, żeby w ogóle ten cel roczny w firmie spełnić. Kiedy masz dane, kiedy się konfrontujesz z tymi danymi, okej, chciałbym być tutaj, jestem tutaj i jestem trochę opóźniony, i z tych danych wychodzi ile opóźniony, to zobacz, widzisz od razu, o ile trzeba szybko zwiększyć po prostu obroty, efekty na tym konkretnym fragmencie, żebyś w ogóle był w stanie w tym roku, w tej dekadzie nadrobić ten cel. I dopiero dane o tym mówią. Ten przykład ze screenu obok może Ci pokazać, jak to może wyglądać zrealizowane w praktyce, żeby też Twój zespół miał odpowiedzialność za obszary, które realizuje i żeby dobrze skupiać ich na celu. Z tego wszystkiego precyzujemy to jeszcze bardziej. Jak już masz liczby, masz dane, odzyskałeś rezon, to piąte pytanie, które ja sobie zadaję, jest bardzo realne i bardzo mi pomaga z tych górnolotnych liczb, wizji, strategii, wiesz, takiego trudno mierzalnego, biznesowego pieprzenia przejść do roboty. No bo zobacz, pytanie brzmi, co realnie mogę zrobić dzisiaj z tymi wnioskami albo w tym tygodniu, żeby już mieć pełne przekonanie i spokój, że mimo tego, że te cele jeszcze nie są osiągnięte, nie są poprawione, to wykonaliśmy już robotę, która przekonuje mnie na poziomie serducha, że to idzie w dobrym kierunku, że coś się zmieniło. I to pytanie mi bardzo pomaga, bo większość moich talentów Gallupa, moich silnych stron to strategia, więc ja dużo teoretyzuję, dużo planuję, dużo rozważam. I to pytanie mnie sprowadza na ziemię. Mówi, dobra Tomek, to już sobie tam pomądrowałeś, teraz przejdźmy do realizacji tego. I to jest pytanie numer 5. I jest pytanie numer 6. Pytanie numer 6 mówi o tym, jak zorganizować pracę zespołu, żeby nadrobić stratę. Bo to, z czym ja się personalnie mierzę, może ty też, jest takim problemem, że ludzie mają 8 godzin i nie możesz wymagać od nich, nawet w trudnych momentach, za bardzo tego, że płacisz im za 8, ale oni teraz, dlatego, że ty coś źle zaplanowałeś albo rynek was dojechał, nagle będą pracowali po 12. No nie, to się wiąże z nadgodzinami, to się wiąże ze spadkiem tempa pracy zespołu w normalnych godzinach, z przemęczeniem i tak dalej. I są epizody, kiedy jest to możliwe i potrzebne, ale w większości przypadków ty musisz przeorganizować pracę zespołu, a masz skończone, ograniczone zasoby. Masz tyle samo umiejętności w zespole, tyle samo godzin pracy do wykonania. Ta praca, którą ten zespół teraz robi, ona nie znika. No i realnie tutaj jest takie pytanie, które ja sobie sam zadaję. Dobra, jak teraz przeorganizować zespołowi priorytety, to co robią, to czego mają nie robić, co im wyciąć, żeby zrobiło się miejsce na lepsze, nowe działanie, które sobie wymyśliłem w poprzednich 5 punktach. No i tu mi pomaga na takim ogólnym poziomie taki arkusz odpowiedzialności za poszczególne działy w zespole, który widzisz obok, bo dosłownie każdy, nazwijmy to dział w mojej firmie, ma przypisaną główną osobę, która odpowiada za to, jak ten fragment działa. No i dopiero wtedy, jak sobie to przeorganizuję, przesunę tam inne osoby, kogoś awansujemy, kogoś dodamy, kogoś odejmiemy, to ja jestem w stanie przejść do pytania numer 7, które też teraz widzisz na ekranie. Dobra, to z kim muszę porozmawiać, żeby uruchomić zmianę? Bo problem, który widzę często w zarządzaniu swoim własnym czy kolegów przedsiębiorców, to jest taki problem, że my sobie żyjemy taką naszą presją przedsiębiorcy, ale zbyt długo trzymamy to dla siebie. I potem mówimy wszystkim na wywiadach, że tam biznes jest taki trudny, biznes jest taki ciężki i tak dalej, ale sami sobie go dociążamy tym, że za późno przekazujemy feedback do zespołu, zwłaszcza ten krytyczny, że jak coś się dzieje trudnego, zaczyna nam się powoli wymykać spod kontroli jakiś dział, jakiś KPI, jakaś liczba, to zamiast zareagować szybko, na przykład z takim modelem 7 pytań i tym siódmym pytaniem jest wyjście do zespołu: słuchaj stary, w tym co teraz robisz, musimy zmienić to X, Y, Z, bo mamy te wyniki i jest za wolno i teraz już zmieńmy to działanie. Czym szybciej to robimy, czym szybciej ja to robię, tym szybciej mój zespół może się dopasować. A widzę często taką wymówkę, taki problem, że no przecież jak powiem, że jest źle, no to wyjdzie, że ja czegoś nie umiem jako przedsiębiorca, a mam takie oczekiwanie sam od siebie, żeby wszystko umieć, bo jak nie umiem, to pewnie ta firma to w ogóle się rozsypie i tak dalej. No z mojej perspektywy błąd, bo jak nauczyłem się szybciej mówić ludziom w zespole, że rzeczy też nie działają, nie, że jest tylko dobrze, no to oni zaczęli szybciej pracować nad tym, żeby działały lepiej. Bo ci ludzie są zatrudnieni dlatego, że są kompetentni, wierzę w to, i przez to, że im powiem szybciej, mogą szybciej z tym działać. W większych zespołach ty jako prezes możesz zauważyć pewne rzeczy, pewnie zrobisz to najlepiej, ale już dawno najlepiej tego nie wykonasz. Więc komunikacja do zespołu to jest takie siódme pytanie, z kim muszę pogadać, kiedy to zrobić, bo jak już powiem o czymś i coś nazwę, to po pierwsze zespół może dać swój wsad do tego, a po drugie to już wybrzmiało. Więc w mojej głowie ta presja spadła, bo już ktoś się tym też zajmuje, podzieliłem się tym z kimś innym. Poza tym przeszliśmy z wymyślania sobie czarnych scenariuszy do konkretnego działania wynikającego z tych 7 pytań. Więc z mojej perspektywy nie wiem, czy jest to najlepszy odkryty kiedykolwiek sposób na radzenie sobie ze ścianą i blokadą w biznesie. Mi pomaga, używam go z tego, co sprawdziłem od 2021 roku w różnych narzędziach, w różny sposób, ale cały czas te pytania, które sobie zadaję, są dość podobne i nie wynika to z żadnej teorii z książek, po prostu mi to realnie działa i mój mózg stratega wyciąga do realizacji, pozwala mi się uspokoić i odzyskać taki rezon, że wiem, co robię. Jeżeli tak samo z takim działaniem będzie u Ciebie, to będę z siebie bardzo zadowolony, bo to w takiej intencji nagrałem to wideo. Jeżeli masz totalnie inny sposób albo uznajesz ten po prostu za głupi i niedziałający, wskaż to w komentarzu, bo dzięki temu może inne osoby budujące firmę też się tego nauczą i wyciągną coś dla siebie i dzięki temu będziemy mieli w Polsce i w Europie więcej sensownie działających firm. Dziękuję Ci bardzo i do kolejnego.